Bezinteresownie poświęcają swój wolny czas na rzecz innych. Bez nich nie sposób wyobrazić sobie pracy wielu szpitali, hospicjów czy organizacji. Wolontariusze w grudniu obchodzą swoje święto. Z tej okazji w Głogowie już po raz drugi odbyła się Olimpiada Wolontariatu.
W Polsce w ciągu ostatnich 2 lat liczba osób, które decydują się na pracę społeczną, spadła o połowę. Imprezy jak ta mają na celu zaktywizować młodych ludzi i przybliżyć im jakże słuszną ideę wolontariatu.
Polega ona na spotykaniu się z dziećmi niepełnosprawnymi w warsztatach zajęciowych Arka w Głogowie, zbiórkach żywności w klubie Caritas na święta, ogólnie pomaganie w szkole, organizowanie imprez właśnie z dziećmi chorymi.
Robimy przedstawienia, różne akcje, rozdajemy ulotki. Właśnie teraz jeszcze idę na Świętą Orkiestrę rozdawać serduszka.
My się bardzo cieszymy, jeśli kolejne osoby się zgłaszają. Jak widać, udało się zebrać 9 drużyn wolontariatu. Wiemy, że jeszcze przynajmniej dwie istnieją w Głogowie, które nie udało się dzisiaj dotrzeć. Więc nie można powiedzieć, że nie ma w ogóle takiej aktywności, ale zawsze byłoby lepiej, gdyby było więcej takiego zaangażowania, takiej aktywności młodzieży tutaj na naszym polu lokalnym.
A co skłoniło głogowskich wolontariuszy do takiej niestety coraz mniej popularnej wśród rówieśników formy aktywności?
Ciężko przejść jednak obok nieszczęścia drugiego człowieka, no i warto się zatrzymać, zastanowić nad tym, jak żyją inni i pomóc czasem.
Nie lubię siedzieć w miejscu, lubię bardzo pomagać ludziom, jestem aktywny.
Wzrusza mnie zawsze widok kogoś biednego, kto potrzebuje pomocy. No dlatego myślę, że tak z potrzeby własnej takiej, od środka.
Gdy olimpijskie emocje już opadły, młodzież z głogowskich szkół mogła wysłuchać debaty poświęconej agresji i przemocy rówieśniczej. Gościem specjalnym spotkania była mistrzyni świata w boksie zawodowym, obecnie posłanka Iwona Guzowska, która zainaugurowała ogólnopolską kampanię pod hasłem Wygrywaj uśmiechem.
Akcja Wygraj Uśmiechem ma na celu przekazanie młodzieży, dzieciom i młodzieży tych podstawowych wartości, pozytywnego nastawienia do innych ludzi, przede wszystkim szacunku do drugiego człowieka, co w zasadzie eliminuje akty agresji, przemocy. Do tego właściwie zmierzamy. Najpierw poprzez te dobre, pozytywne zachowania zmierzamy do tego, żeby mówić młodzieży o tym, że przemoc, bez względu na to, jaka ona jest, pokazujemy też młodzieży rodzaje przemocy, że jest na pewno bezwzględnie zła i nie należy tolerować takich zachowań.
Kampania Wygrywaj uśmiechem miała swój początek właśnie w Głogowie. Tym samym wszyscy mieszkańcy naszego miasta mogą czuć się ambasadorami przesłania, jakie ze sobą niesie. A to wiąże się z dużą odpowiedzialnością.